Hej, jestem Diana. E, możecie mnie znać z serwisu Made by Diana K. Jestem na Instagramie, Facebooku i, e, i blogu. Mam też grupę, na którą serdecznie zapraszam. E, na Facebooku oczywiście. E, jest to mój debiut, więc bądźcie wyrozumiali. <laughs> Generalnie e, filmiki jakoś tak nie do końca chciałam zawsze nagrywać, ale co? Trzeba próbować, tak? E, więc, więc mam nadzieję, że e, będę się dzielić z Wami również w taki sposób e, moją pasją, a szyję już od ponad trzech lat. No tak jakoś będzie, ponad trzy lata. Szyję dla siebie, głównie dla siebie, a gdzieś tam rodzinki, więc jest to tylko moje hobby i tak zostanie, tak będzie zapewne do końca świata, chociaż nigdy nie mów nigdy, bo jeszcze różne rzeczy się mogą wydarzyć. Na dzień dzisiejszy jest to moje hobby i chciałabym się dzielić z Wami nim jak najdłużej, dlatego też zapraszam do mnie na, na serwisy. Tam możecie zobaczyć moje sukieneczki, bluzeczki, płaszczyki i inne i, i powiedzieć, jak Wam się podoba, czy nie. Z czym dzisiaj do Was przychodzę? Przychodzę do Was z pewną rzeczą, która, która do mnie trafiła, a mianowicie trafił do mnie zestaw Złoty Krój. Jak wiecie, ja dużo rzeczy albo sama konstruuję, albo korzystam z gotowych wykrojów z gazet. Ten zestaw interesował mnie już od dosyć, dosyć dawna, ale jakoś tak bałam się po to sięgnąć. Pewnie wiele z Was ma tak samo, że gdzieś tam e, wydaje się, czy fajne, czy nie fajne, ktoś ma, ktoś nie ma, jeden, e, jeden ocenia dobrze, drugi źle. E, stwierdziłam, że przekonam się sama i jako że e, będę przechodzić przez to od samego początku, więc będę się również z swoimi e, doświadczeniami od razu z Wami dzielić. Mam nadzieję, że, że Wam się spodobają. E, I co, co, co tu do mnie trafiło? Trafił do mnie zestaw dwudziestu ośmiu wyk-, dwustu osiemdziesięciu wykrojów, e, czyli zestaw Classic. E, Do wyboru jest jeszcze zestaw osiemdziesiąt i zestaw X X L. I co ciekawe, zestaw Classic jest do e, rozmiaru stu czterdziestu centymetrów w biodrach i w obwodzie klatki piersiowej, więc pierwszy raz mieściłam się w obwodzie Classic. Ha! <laughs> Zobaczymy, czy rzeczywiście te wykroje też będą na mnie pasować. No, co tu mamy? Może to, co jest najważniejsze. Jak otwieramy sobie pudełeczko, do, do, dom, do, do, dom, do, do, dom, to mamy sobie w środeczku, e, o jak otwieramy, tak, di, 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 bardzo fajny segregator, e, to mamy w nim płytkę. E, Jedyna rzecz, co tak ten, no to ja za bardzo nie mam gdzie tej płytki odtworzyć, więc fajnie by było, jakby można było ściągnąć te rzeczy z internetu e, lub dostać pendrive'a. E, jest linijeczka z krzywikiem, taka sobie papierowa. Jeżeli ktoś nie ma, nie ma plastikowych krzywików, a powiem Wam, krzywiki warto mieć, bo nawet jeżeli sobie sami gdzieś tam coś modelujemy, próbujemy, to przydają się, jest, a już jak zaczniemy konstrukcję, to już w ogóle. Krzywiki to jest w ogóle świetna rzecz. Co tu mamy w środku? Mamy, mamy sobie, e, zobaczcie, mamy wykroje różne i powiem Wam od razu w tajemnicy, bądź nie, <laughs> ten będzie pierwszy. Ten, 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 ten. Jest świetny. Powiem Wam, wygląda fajnie na tym rysunku i a jako pierwsze zwróciłam na niego uwagę, więc postanowiłam, że ten wykrojek będzie pierwszy i w następnym filmiku zaczniemy od takiej tuniczko, sukienki. Może ją nawet przedłużę na sukienkę. Zobaczymy. Albo powstanie jakieś kilka wersji. Każdy taki wykrojek ma oczywiście z tyłu schemacik, z tyłu wykrojek, model, który będziemy przenosić na, na papier. Też Wam przy okazji szycia tej sukienki pokażę, jak to zrobić. Najpierw muszę sama zobaczyć. <laughs> Aczkolwiek jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj też instrukcja, która mówi o tym, jak, jak sobie odrysowywać po kolei. Wygląda to bardzo prosto, więc powinien sobie każdy z tym poradzić. Kilka punktów. Więc wydaje się, że powinno pójść szybko, gładko. No zobaczymy, zobaczymy. Ja zacznę od najprostszego wykroju i będę szła pewnie w coraz trudniejsze, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście to się tak fajnie, fajnie ułoży. Powiem Wam, jestem ciekawa. E, także mamy tu różne wykroje. Pokażę Wam jeszcze parę. O, tu jakaś tuniczka fajna, tutaj. No powiem Wam, całkiem fajne. I to, co jakoś tak zwróciłam uwagę, to sporo tych modeli. Są tu też jakieś spodnie, o, tutaj. Jakieś żakieciki, bluzeczki. Powiem Wam, że, że bardzo, bardzo fajnie. O, nawet koszulka nocna, piżamka. No. O, tutaj jaka fajna kiecka, spódniczka. Powiem Wam, że takie wyglądają mo- całkiem modnie i na czasie te wykroje, więc I co najważniejsze, mamy takich sporo moich. <laughs> Że aż jestem w szoku, ile tutaj jest wykrojów, które naprawdę, naprawdę mi się podobają. O, tu już taka sukieneczka fajna. Co ciekawe, to co zauważyłam już tak na pierwszy rzut oka, to te wykroje są głównie takie oversize'owe. Są też dopasowane, ale w większej mierze są takie fasony gdzieś luźniejsze, przyciągnięte gumką, związane paskiem. No tu jest jakaś spódniczka taka bardziej dopasowana. No zobaczymy, powiem Wam, jestem, jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Szczególnie te bardziej dopasowane rzeczy. O, tutaj fajne portki są, powiem Wam. Fajne, fajne. Jest też jakaś suknia ślubna, gdzieś tu widziałam. O, też sobie można zobaczyć. Są jakieś takie vintage, też starsze modele. Wyglądają fajnie. Kto lubi, też może zajrzeć. Są też jakieś bluzki, koszule dla mężczyzn, więc też możemy, o panach też nie zapomniano. No oczywiście jest ich tu mniej, ale są. Jest tu jakiś strój kąpielowy, jakieś body. No, powiem Wam, jest czym wybierać. Tutaj jakieś bluzy fajne, spodnie dresowe. No, ja tu tak patrzę, że przynajmniej z kilkadziesiąt modeli mogłabym wybrać. O, tu jakaś świetna bluza. Hmm. E, oprócz tego segregatorka trafiły do mnie też e, dwa takie zeszyty. Można też dokupywać modele dodatkowo. One tam wychodzą co jakiś czas. Tutaj mam jakiś zestaw dla dzieci. Czyli też śmiało można e, dzieciom coś fajnego uszyć. E, Są dodatkowe sukienki, jakieś żakiety, spodnie. No, dodatkowe modele ogólnie. Czyli jeżeli nam segregator nie wystarcza, to możemy oczywiście zamawiać sobie dodatkowe, dodatkowe wykroje. O, tu jaka fajna sukienka. Ha! No, na wieczór. Bajer. Eee, to to są takie dodatkowe zeszyciki. Co ja tu jeszcze mam? Eee, mam jeszcze do takiego zestawu jest jeszcze takie pudełeczko. W tym pudełeczku mamy oczywiście pineski, które, którym przypinamy sobie, przypinamy sobie taką ciekawą miareczkę.
gdzie mamy rozmiar nasz, naszego biustu i oprócz tego, czy bioder, i oprócz tego e, z drugiej strony mamy też standardową miarkę, czyli dwa w jednym. E, no i ta miareczka ma nam pomóc przenieść ten malutki wykrojek na duży, duży nasz wykrój. No zobaczymy. Zobaczymy. Wygląda, wygląda prosto. E, trafiła do mnie też taka ciekawa rzecz. <laughs> Powiem Wam, e, chwilę się zastanawiałam, co to jest, <laughs> ale później zobaczyłam rysunki. E, to jest miareczka taka sobie, która pozwoli nam idealnie rozstawić guziki. I, po, i, i, i ja się teraz tak zastanawiam, kurde, że ja tego nie miałam wcześniej. No, czy równo rozłożyć zakładki jakieś, czy... Kurczę. Taka prosta rzecz, a ile by było łatwiej, a ja się zawsze tak namęczyłam z tymi guzikami. Powiem Wam, jestem w szoku. To będzie moja naj, najulubieńsza, e, najulubieńszy gadżecik. Bo jest świetny. Dobra. E, oprócz tego trafił do mnie jeszcze taki zestaw krzywików. Taki i taki krzywiczek. Linijeczka tutaj, krzywiczek, jakiś tutaj mniejszy, bo jakieś yy, dziurki o średnicy dwa i pół, dwa i półtora i jeden centymetr. Tutaj tak samo możemy sobie e, użyć do zaznaczenia miejsc na guziczki i innych jeszcze ciekawych rzeczy. No powiem Wam, krzywiki to e, akurat e, jedna z fajniejszych rzeczy. Ja krzywiki, z krzywików korzystam już od, od kiedy pamiętam. Na pierwszy raz już na kursie konstrukcji jak byłam, używałam krzywików i od tego czasu uwielbiam. Przy konstrukcji, modelowaniu po prostu świetne. Mam tutaj jeszcze jakieś nożyczki od Pryma. A zobaczymy, jak się sprawią. Papier do rysowania w roleczkach. Jest tutaj jedna rolka ma rozmiar papieru jest dziesięć metrów na sto, na siedemdziesiąt centymetrów taka rolka ma. Zobaczymy. Więc taki zestawik do mnie trafił. Zobaczymy, jak on I jak on się sprawdzi. Ja też jestem bardzo ciekawa. I, i jeszcze dziś będę szyła sukienkę próbną. Zobaczymy, czy rzeczywiście wszystko jest takie proste i fajne i ten. I, i czy ja się w ogóle w to zmieszczę. <laughs> Książeczka mówi, że tak. Wymiary wszystko mówi, że tak. Więc zakładam, że nie będzie tutaj najmniejszego problemu. Jak tylko będę mieć tą pierwszą sukieneczkę, i to oczywiście podzielę się z Wami tym, jak ją uszyłam i jak ją, jak ją przeniosłam na papier i jak na końcu pasuje, bo zapewne jesteście ciekawi. O, coś tu jeszcze mam. Mam jeszcze tutaj... No, coś mi się urwał filmik. <laughs> E, więc na czym skończyliśmy? Mam e, tutaj jeszcze kuponik. E, kuponik na dziesięć procent zniżki znalazłam w zestawie. E, jest to na Twój kupon rabatowy na wszelkie produkty w sklepie internetowym na pierwszy zakup, więc jak ktoś jest chętny, to oddam. Mam jeden kuponik, więc oddam go. E, mi się raczej już nie przyda. E, co tu dużo mówić? Zabieram się do szycia. Zabieram się do szycia i mam nadzieję, że niedługo podzielę się z Wami pierwszym, pierwszym uszytkiem. Jeszcze jedno, jeżeli ktoś już z Was skorzystał z tego i miał jakieś problemy, albo wszystko było super zajebiście, to zostawcie w komentarzu, zostawcie w komentarzu swoje doświadczenia na ten temat. Jeżeli były jakieś problemy, to postaram się uwzględnić je w którychś w następnych filmikach. O kurde, kurde, patrzcie, taka fajna sukienka. Ja! <laughs> No, Boże, powiem Wam, że są świetne te wykroje. Jest dużo takich, których szukałam i, i, i no, no, jestem w szoku. Jakby dla mnie ta książeczka. <laughs> No nic, to do zobaczenia przy następnym filmiku. Dajcie znać, czy Wam się podobał mój pierwszy filmik i, i, i czy chcecie mnie taką, czy nie. Pa, pa, do zobaczenia, hej, hej, hej. Buziaczki, pa.